Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku. Znowu będzie to haul, tym razem z ubrankami dziecięcymi, nie z kosmetykami. Mam nadzieję, że ten filmik będzie Wam się równie podobał, albo może jeszcze bardziej. Mam nadzieję, że nie mniej. W każdym razie przypominam, że dopiero zaczynam i mam nadzieję, że będziecie dla mnie bardziej wyrozumiali i łaskawi i że dacie mi szansę polepszać swoją wiedzę na temat nagrywania filmów. Dobra, koniec mojej gadki, zaczynam. Więc jak już wspomniałam, będzie to haul ubrankowy z ubrankami dziecięcymi ze sklepu Smyk, zarówno tego stacjonarnego, jak i tego internetowego. Powiem Wam dlaczego, ponieważ ja jestem maniaczką ubranek dla dzieci. Kiedyś, kiedy nie miałam jeszcze córki, to miałam bzika na punkcie swoich ubrań. Jak szłam do sklepu, do manufaktury czy do galerii jakiejkolwiek w jakimkolwiek mieście, to kupowałam sobie ubrania. Natomiast odkąd przyszła na świat moja córka, jakby ta mania przeszła na nią i teraz zamiast sobie ubranek wyszukiwać, to wyszukuję swojej córce. Ona ma już tyle ubranek, że po prostu nie mieszczą jej się w szafkach, ale co, matka ma fioła, to kupuje, tak? Dobra, więc powiem Wam tak. Zacznę od tego, że ja wyszukuję sobie dobre ceny konkretnych ubrań. Kiedy na przykład widzę, że w sklepie internetowym takie samo ubranie, identyczne co w sklepie stacjonarnym, Smyka kosztuje powiedzmy 20 zł taniej, no to która z nas nie skusiłaby się na to, żeby kupić je po prostu z internetu, prawda? Tym bardziej, że dostawa jest darmowa do punktu odbioru. Myślę, że nie tylko ja chodzę do galerii handlowych po nawet głupie zakupy, także myślę, że każda z nas tam bywa, więc problemem nie jest odebrać taką paczkę. Natomiast są też paczki kurierskie. Zamawiam sobie ze smyka.com, kiedy wiem, że tam jest taniej, a kiedy wiem, że jest drożej i dana rzecz kosztuje taniej w sklepie stacjonarnym, to kupuję w stacjonarnym. Nieraz mi się nie uda trafić i przepłacę, ale to nie jest nic strasznego. Natomiast, że jeżeli Smyk robi wyprzedaż, to najprędzej możemy to zobaczyć w sklepie internetowym. Później ewentualnie, ale rzadko zdarza się, że ubranka w sklepie stacjonarnym są nieco tańsze, ale to naprawdę można ujrzeć raz na ruski rok. Przynajmniej ja mówię o swoich odczuciach, nie wiem, być może ktoś inaczej myśli. Ja mówię tylko o tym, co ja robię, jak ja o tym myślę. Wiem też, że Smyk.com jest dosyć sprytny i nieraz jest tak, że obniży cenę jakiegoś ubrania, później ją podwyższa. Są też, jak ja to mówię, szybkie bile, to znaczy, że nieraz jest tak, że ujrzę jakąś rzecz, włożę sobie ją do koszyka, nie zdążę jej zamówić, a już jej nie ma w tym koszyku. Także no, zdarza się i tak. W każdym razie ja poluję i sobie kupuję, a właściwie nie sobie, tylko mojej córce. I zacznę Wam pokazywać może od takiej bluzeczki na ramionczka, która jest no ciut kupiona na wyrost, no ale mówię, to jest tak, że dzieci tak szybko rosną i tak szybko wyrastają, że to nawet nie wiadomo kiedy. Na dole są takie frędzelki. Jest to bardzo ładna bluzeczka, ponieważ ona jest w biało-zielone paski. Płaciłam za nią chyba w sklepie internetowym 11 zł, a ona kosztowała, słuchajcie, 40. Także fajna cena, fajna cena. Z tego co pamiętam, to była to cena o 72% czy 75, nie, 72% niższa. Teraz wiem, że one znowu podrożały, natomiast dalej są w promocji. Kolejną rzeczą to są spodnie jeansowe, krótkie spodenki, też kupione ciut na wyrost, natomiast powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona nimi, ponieważ zapłaciłam za nie 20 zł, one kosztowały 50, także ponad połowę są tańsze. A muszę Wam powiedzieć, że materiał, ten jeans jest tak gruby, że aż szkoda by było ich po prostu nie wziąć. Tutaj, jak widziałyście, mamy też fajną aplikację na tych spodenkach, tutaj na nogawkach. Mamy tutaj dwie kieszenie i to, uwaga, nie jest atrapa, to naprawdę są kieszenie, jak w prawdziwych jeansach. I tak samo na pupie z tyłu mamy dwie kieszenie. Także uważam, że to jest bomba zakup i nie żałuję go naprawdę. Dobra, to teraz Wam pokażę trzy pary spodni, których być może trochę żałuję, że kupiłam. Nie patrząc nawet na cenę, ale chodzi o to, że się trochę zawiodłam, jeżeli chodzi o jakość tego materiału. Powiem Wam, że sądziłam, że one będą ciut grubsze, natomiast to są takie fruwajki typowo na lato moim zdaniem. Są to spodnie 3/4, kupione też trochę na wyrost. Z tyłu są dwie kieszenie, z przodu też są dwie kieszenie po bokach. Tutaj nie ma rozporka, to jest atrapa. Natomiast zawiodłam się też tym, że tutaj nie ma ściągaczy w tej gumie. Guma jest dosyć elastyczna, ale później ich skumałam, że tutaj jest sznureczek, za który się ściąga, tak?
I ja zapłaciłam za nie 20 zł, a one kosztowały 50, także też super cena. Te spodnie identycznie jak tamte, też bardzo cieniutkie i się też trochę zawiodłam, bo sądziłam, że będą grubsze. I nie, to nie, nie bójcie się, to nie jest tak, że ta nogawka jest jedna dłuższa, druga krótsza. Po prostu te spodnie można sobie wywijać. Jak widzicie, tutaj są takie guziczki i po prostu tę nogawkę można sobie podwinąć. Z tyłu są dwie kieszenie, ale to nie są kieszenie, od razu uprzedzam. To jest atrapa, typowa atrapa, natomiast fajnie to wygląda, ciekawie. Kieszeniami są tutaj te dwie z przodu. Tutaj jest też ładna aplikacja truskaweczki. Ogólnie są słodkie, natomiast jedynym dosyć sporym minusem, jak ja myślę przynajmniej o tym, to jest to, że tutaj nie mamy możliwości regulowania obwodu spodni, czyli ta guma nie jest jakoś super rozciągliwa, ona jest, bym powiedziała, taka bardziej stała i chyba raczej się nie rozciągnie zbyt dobrze. No i może być problem, tak mogą spodnie spadać z małej pupci dziecka. Te spodnie też. Myślałam, że będą grubsze, nie były grubsze, no ale trudno. Zapłaciłam za nie chyba 21 czy 2, nie, 25 chyba złotych. Kosztowały 50 wcześniej. Tutaj to jest taka kokardka, imitacja paseczka, ale ogólnie spodnie bardzo fajne. Teraz mam dla Was leginsy. Leginsy są super. Zapłaciłam za nie chyba, słuchajcie, 9 czy 10 zł, a one kosztowały 25 przed przeceną. Na dole są ściągacze, guma jest niezbyt elastyczna, ale wydaje się, że będzie dobra. W środku są lekko ocieplane, także to jest super zakup. To jest też fajny zakup i powiem Wam, że na te spodnie polowałam dosyć długo, bo kupowałam je przez internet i powiem Wam, że była taka sytuacja, że były te spodnie, ale mówię, a poczekam jeszcze. No i tak czekałam, czekałam, później się nagle zrobiło takie bum, spodni nie ma i w sumie pojawiły się tylko na chwilę i mówię, cholera, nie wiem, bo co, włożę je do koszyka i pójdę je zamówić i ich nie będzie, ale nie, na szczęście się udało, także akurat fajnie. Te spodnie też są ze ściągaczykami na dole, na górze mamy taki jakby, tu jest guma, patrzcie, to jest guma, a ta guma przykryta jeszcze jest kawałkiem materiału, tak się to wywija. Są one bardzo fajne, natomiast te szare urzekły mnie bardziej, ponieważ no ten wzór, jak widzicie, jest przecudny. Myślę, że moja córka będzie wyglądała w nich przepięknie. Także tak. Ach, nie powiedziałam, ile one kosztowały. One kosztowały wcześniej 50 zł, a ja zapłaciłam za nie 30. Także tak. Następnie kupiłam to już stacjonarnie w sklepie.
5 par bodów. Nigdy za wiele. Jeszcze mówię 30 zł za 5 sztuk, to jest po 6 zł, także mówię super, tym bardziej, że jakość bodów ze smyka jest naprawdę bardzo dobra i zaletą ogólnie wszystkich ubranek ze smyka, no prawie wszystkich, jest to, że one jakby, to nie jest tak, że dany rozmiar jest do konkretnego momentu, tak jak tam piszę, na metce i koniec. Jest tak, że spokojnie miesiąc, dłużej nawet dziecko je nosi. Jeżeli chodzi o body, to nawet do 1,5 miesiąca, także myślę, że spokojnie to jest naprawdę udany zakup i te body są naprawdę słodziutkie. Każdy z nich ma bardzo fajną aplikację. Jak widzicie, ten ma taką, tu jest taka, tu jest taka, taka i taka. No sorry, że może mam jakiś taki trochę głos nie ten, ale mnie coś pobolewa gardło. To jest też super zakup, słuchajcie. To jest bluzka <clears throat> ze sklepu stacjonarnego z manufaktury. Ja zapłaciłam za nią 10 zł, ona kosztowała 20 zł. Też jest kupiona trochę na wyrost, ale jak zobaczyłam, jak ona jest wykonana, to znaczy chodzi mi o materiał, że to jest taka bawełna, ale to nie jest taka szorstka bluzka w porównaniu z tymi, które mam tutaj jeszcze trzy. No, to jest taki jakby trochę welurowy materiał, jakiś taki bardzo przyjemny w dotyku, że aż ręka sama po nim płynie. Poza tym jest cukierkowa tutaj aplikacja, jakiś ciasteczek, torcików, także myślę, że moja córka będzie bardzo zadowolona. I tak, kolejną rzeczą to jest znowu dwupak. Zapłaciłam za te dwie bluzeczki 25 zł, kosztowały wcześniej 50. Pierwsza to jest, mówię, to już nie jest taka cieplejsza bluzka, tylko już bardziej taka, au, kocie, nie wbijaj mi paznokci w plecy. Właśnie bluzka z kotkami, jak widzicie taka, o. Druga to jest taka, też bardzo słodka. I trzecia to bluzka, którą kupiłam za 12 zł, też na nią polowałam, z taką tutaj kokardeczką, nie wiem czy dobrze, o, z kokardeczką, taka bardziej ekri bym powiedziała, w złote groszki. Także uważam, że te zakupy są bomba. Poza tym mam jeszcze taką bluzę. Ta bluza jest naprawdę, słuchajcie, bardzo fajna. Ona jest taka bardzo gruba. To jest taka ładnie, taka pudrowo-różowa. A w środku, dadam, mamy futerko. Chociaż to futerko nie jest tutaj w środku na rękawach, ale tutaj kapturek I na plecach jest ocieplana i tutaj na brzuszku, także na pewno mojej córce będzie w niej ciepło. No, jakiś włos, fuj. Będzie jej ciepło i tą bluzę zamawiałam nawet nie pod kątem bluzy, tylko nawet jako kurtka, taka bardziej na, nie wiem, czy na lato, na jakieś zimniejsze wieczory, czy na wiosnę. To będzie fajne. A i cena, słuchajcie, 30 zł z 60. I zamówiłam jeszcze dwie piżamki. I tutaj, słuchajcie, jest taka jedna uwaga. Ja tego nie zobaczyłam w sklepie, aczkolwiek to jest rozmiar 92. To jest rozmiar 98. To jest piżama jedna taka bardziej lżejsza, druga cieplejsza. Natomiast te rozmiary są, słuchajcie, identyczne. Może, nie wiem, różnią się dosłownie kilkoma, nie wiem, ułamkami centymetrów. To jest akurat taki haczyk, więc jeżeli powiedzmy, tak, mówię, to jest 92, to jest 98, czyli jeżeli to byście kupowały na 98, tak jak ja kupiłam, to powinnyście kupować na 104. Wtedy ten rozmiar będzie 98. Przynajmniej tak jest z tym rozmiarem 98, że to jest tak naprawdę takie 92. Natomiast Wam pokażę teraz górę. Ta góra z kotkiem to jest do tych spodenek, o, do tych. I to się prezentuje, słuchajcie, cudownie. Myślę, że jak moja córcia do tego dorośnie, to będzie zachwycona tym. I kolejna piżama to jest właśnie ta do tych misiów i serduszek, które tutaj są. I to jest, słuchajcie, ta bluza, ona jest taka, że można by było nawet ją nosić jako nie piżamę, tylko jako normalnie bluzę. Taka, słuchajcie, ciepła, jak taki baranek z takimi cudnymi oczkami, noskiem w kształcie serduszka. Tutaj są uszy i jeszcze kokardka na uchu, także no super. Ta piżama kosztowała 60 zł, ja ją trafiłam za 25 i tak samo tamtą drugą za 25, tylko tamta kosztowała wcześniej 50 zł. Natomiast jestem bardzo zadowolona z tych zakupów i śmiało mogę Wam polecać ubranka ze smyka. One są naprawdę doskonałej jakości. Nie wiem, nie spotkałam się jeszcze z tak dobrą jakością ubranek. Właściwie wszystkie ubranka, jakie kupuję swojej córce, to kupuję w smyku właśnie, czy to w sklepie internetowym, czy to w stacjonarnym. Naprawdę nieraz się opłaca kupić i przeglądać ten smyk.com, ponieważ no, tam naprawdę można trafić fajne promocje. W sklepie takim stacjonarnym też się zdarzają, natomiast są po prostu albo i tak droższe niż z tego internetowego. Rzadko zdarza się tak, żeby akurat tam było coś taniej, ale no zdarza się, no ale mówię, to już rzadko, natomiast warto jest sobie zaglądać na ten na tego smyka w internecie i patrzeć. Jeżeli oczywiście też macie takiego fioła jak ja na punkcie ubranek, że wasze dzieci mają już potąd tych ubranek, a wy kupujecie, kupujecie, a potem i tak połowa z tych rzeczy jest prawie nieruszona. Także to by było chyba na tyle z mojego dzisiejszego haula. Mam nadzieję, że Wam się podobało i co mogę Wam powiedzieć jeszcze? Chyba to, żebyście mnie dalej oglądali, dali mi szansę. Widzicie, tutaj jest mój kotek. Chodź, kotku, chodź, pokaż się do kamery. Miau, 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 miau. Moja znaleźna zguba. Tak, przyjechała ze mną z nadmorza. Słuchajcie. O już, idź, idź. No, także co? Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmików. Na pewno będę dla Was je nagrywała, ponieważ no, jestem strasznie podekscytowana tą moją przygodą, ja to nazywam, z YouTube'em i mam nadzieję, że się trochę rozwinę, że już nie będę taka stremowana przed kamerą i jakoś będzie mi po prostu to łatwiej przychodziło wszystko. Natomiast mam nadzieję, że i tak nie jest źle i że możecie mnie słuchać i oglądać i to nie jest dla Was jakaś straszna katorga. Także no mówię, łapki w górę, tak o, kciuki. I co? I zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i do pisania komentarzy. Nie wiem, żebyście chcieli jakie tam haule, żebym dla Was przygotowała, albo z jakiego sklepu zrobiła zamówienie, albo jakie kosmetyki Wam przetestowała, albo jakieś makijaże. No wszystko, co Wam wpadnie do głowy, chętnie będę sobie z Wami pisała. No, także mua, całuski i pa pa!